Na oficerach Wojska Polskiego w 1940 roku. 10 kwietnia minionego roku samolotem rządowym udała się prawie 100-osobowa delegacja wraz z prezydentem Rzeczypospolitej, panem Lechem Kaczyńskim oraz ostatnim prezydentem na uchodźstwie, panem Ryszardem Kaczorowskim. W niewyjaśnionych do dziś okolicznościach doszło do katastrofy lotniczej o niespotykanych skutkach w historii świata. Wszyscy pasażerowie zginęli. Kilka miesięcy później na miejsce tragedii udali się przedstawiciele Stowarzyszenia Rodzin Katyń 2010. Zainstalowano wtedy tablicę upamiętniającą tę tragedię. Dzisiaj ta tablica jest z nami tu, na Jasnej Górze. O zabranie głosu prosimy pana Andrzeja Melaka, brata prezesa Komitetu Katyńskiego, Stefana Melaka.
Ojcze Przeorze, kochana rodzino Radia Maryja, minęło 15 miesięcy od tragicznych wydarzeń nad Smoleńskiem, a my wciąż nie znamy jej wyjaśnienia. Rząd i prokuratura nie spełniają podstawowych swych obowiązków względem narodu w celu wyjaśnienia przyczyn zaistniałych wydarzeń z 10 kwietnia 2010 roku. Gdyby nie determinacja rodzin ofiar tragedii, a także Radia Maryja, telewizji Trwam, naszego dziennika i kilku innych mediów, gdyby nie wy, bracia i siostry z kraju i z zagranicy, bylibyśmy przytłoczeni usłużną, kłamliwą propagandą płynącą od tych, którzy Polską rządzą samodzielnie i prowadzą ją do przepaści. Niezaprzeczalnie wielką pracę wyjaśniającą przyczyny tragedii wykonał zespół pana posła Antoniego Macierewicza. Za to szczerze dziękujemy.
Zgadzamy się absolutnie z tezami zawartymi w Białej Księdze, które są niezwykle trafne. Śledząc pracę prokuratury i organów śledczych polskich i rosyjskich, widać jak na dłoni, że od początku obowiązywała jedna z góry założona i nieprawdziwa teza. Winna jest załoga. Na naszych oczach rodzi się kłamstwo smoleńskie. Gdy po 6 miesiącach od tragedii władze Rzeczypospolitej nie raczyły uczynić najmniejszego gestu, aby uczcić miejsce śmierci naszych bliskich, w listopadzie ubiegłego roku obowiązek ten na siebie wzięło Stowarzyszenie Rodzin Katyń 2010, gdzie w Smoleńsku postawiono okazały drewniany krzyż i umieszczono na głazie tablicę z napisem wyjaśniającym cel wizyty prezydenta Rzeczypospolitej i narodowej delegacji w 70. rocznicę dokonania zbrodni ludobójstwa na polskich jeńcach, oficerach Wojska Polskiego. Tablica w miejscu, które traktujemy jako cmentarz, przez pół roku była tolerowana i stanowiła świadectwo celu podróży narodowej delegacji. W rocznicę tragedii została potajemnie zdjęta i zastąpiona inną, bez znaku krzyża i bez słowa o celu wizyty w Katyniu. Pragnę przypomnieć, że 30 lat temu, 31 lipca 1981 roku, konspiracyjny Komitet Katyński postawił pierwszy w Polsce pomnik zamordowanym oficerom polskim z prawdziwą datą ich śmierci 1940 rok. Na rozkaz ambasady sowieckiej najbliższej nocy pomnik ten został zbezczeszczony, wywieziony i zniknął z pola widzenia na prawie 14 lat. Po 14 latach został postawiony powtórnie. Mamy nadzieję, że tak stanie się także z tablicą, która była w Smoleńsku, która wróci tam z prawdziwym napisem wyjaśniającym prawdziwy cel wizyty narodowej delegacji z panem prezydentem na czele.
Tablicę tę traktujemy jako relikwię i pragniemy ją przekazać w ręce ojców Paulinów, trzymających od ponad 600 lat pieczę nad Narodowym Sanktuarium Królowej Polski. Tu, pod opieką naszej Królowej, niech przypomina rodakom o tragicznych i wielkich dziejach narodu, o wielkich bohaterach, którzy oddali swe życie w imię dobra najwyższego, jakim jest ojczyzna. Drogi Ojcze Przeorze, pragnieniem rodzin jest, by ta tablica umocowana w miejscu pielgrzymek wiernych z Polski i świata była odsłonięta i poświęcona 17 września w rocznicę zdradzieckiej napady Związku Radzieckiego na Polskę w 1939 roku. Ta data stanowi początek unicestwiania Polski i stanowi preludium do zbrodni katyńskiej, o której prezydent Rzeczypospolitej chciał opowiedzieć światu w 70. rocznicę jej dokonania, bo świat obłudnie na temat Katynia milczał. Milczał i nie pamiętał, a w każdej chwili zbrodnia ta może się powtórzyć. I dlatego z wielkim naciskiem pragniemy przypomnieć, że zbrodnia ludobójstwa dokonana na polskich oficerach nie jest do tej pory ukarana i nie są wskazani winni. Rosjanie w dalszym ciągu zaprzeczają kłamstwu, mówiąc, że winni są Niemcy. To już jest straszliwy cios w polską rację stanu. I takiemu mocarstwu nasz premier Tusk oddał śledztwo w sprawie Katynia. Matko Boża, przyjmij ten dar osieroconych rodzin i osieroconego narodu. Przywróć nam męstwo i odwagę w głoszeniu praw Bożych. Niech wielki duch wiary i mądrości naszych przodków odmieni oblicze ziemi. Tej ziemi, jak modlił się nasz wielki rodak, od 2 miesięcy błogosławiony papież Jan Paweł II, który powiedział nam: nie lękajcie się, Daj Boże odwagę błogosławionego męczennika Solidarności, księdza Jerzego Popiełuszki, który mówił: zło dobrem zwyciężaj. Mając tak wielkich orędowników, chcemy budować Polskę silną wiarą, nadzieją i miłością. Tak nam dopomóż Bóg i wszyscy święci.